Cześć, tu Kamila, witam Was w kolejnym filmiku z moją inspiracją albumową dla marki papierów Scrap 8 czy też Scrap 8. Na pierwszym planie widzicie najnowszą kolekcję, czyli taką zimowo-świąteczną, utrzymaną, tak jak już widzicie po okładce, w stylu skandynawskim i w takiej beżowo-szarej kolorystyce, z lekkim dodatkiem ożywczej czerwieni. I tutaj mamy okładkę. Cała kolekcja w ogóle zawiera 6 dwustronnych papierów, czyli 3 wzory arkuszy powtarzają się po dwa razy. I oczywiście bloczek jest dużym bloczkiem o rozmiarze 12 na 12 cali. I tak jak widzicie, już z okładki możecie wyciąć sobie dwa takie motywy graficzne, czyli Mikołaja i Skrzata. Z drugiej strony okładki mamy bonus, czyli wzór taki sweterkowy w beżowym kolorze i z boku do wycięcia gotowe i do naklejenia na kartki świąteczne napisy Wesołych Świąt, Wesołych Świąt Bożego Narodzenia, Świąt Pachnących Choinką. Różnymi czcionkami są te napisy wykonane, więc możecie je śmiało używać do swoich karteczek. I pierwszy arkusz. I tak jak zawsze w kolekcjach, które nam Ewa projektuje, piękne, wielowymiarowe tło. Tutaj z tyłu wyłania się jakby kora brzozy i to nawiązuje właśnie do tych brzoz, które mamy tutaj z boku na grafice. Gdzieś tam w tle jeszcze jakieś takie chlapania przypominające padający śnieg, gwiazdeczki. Nie wiem, czy to będzie widać na filmie, bo to jest naprawdę niesamowicie delikatne. Troszeczkę śnieżynek i tutaj w narożniku kompozycja z grafik. Mamy takiego bałwanka na tle domku i tutaj kompozycja roślinna z poinsencji, czerwonych jagódek i bombek. I z tyłu ten arkusik jest prawie całkiem gładki, czyli mamy taką właśnie w tle jakby korę brzozy. Wszystko jest poprzecierane, wielowarstwowe i tylko tutaj dwie nieduże grafiki z takimi zimowymi listkami. Kolejny arkusz, arkusz numer 2, troszeczkę taki bardziej beżowo-szary i również takie wielowymiarowe tło poprzecierane, takie jakby podrapane, pochlapane i grafiki, które dla nas Ewa pięknie poukładała na dole strony, czyli łatwe do wykorzystania zarówno na kartkach, jak i w albumach. Tutaj z kolei mamy tego Mikołaja, który był na okładce. On jest na tle takich domków i tutaj też domek z ośnieżonym dachem. A z tyłu tego arkusza mamy deseczki, no, które są po prostu tak uniwersalnym wzorem, że możemy wykorzystać je do wszystkiego, a do tyłu są po prostu idealne. One są w takim dosyć ciemnym beżu i też oczywiście przetarcia i chlapania.
I ostatni arkusz tej kolekcji, arkusz numer 3. I tutaj tło jest nieco jaśniejsze i to są takie deski pomalowane spękaną farbą. I tutaj Ewa dla nas ułożyła piękne kompozycje z grafik u góry strony. Mamy poinsencję, mamy czerwone i fioletowe jagódki i tutaj takiego słodkiego króliczka, który wystaje nam ze świątecznej skarpety. A tutaj mamy słodki stolik ze skrzatem. Skrzat ma taki uroczy perkaty nosek, jak to skrzat świąteczny. I tutaj są kubeczki ze słodkościami, <clears throat> wiązka cynamonu i to wszystko jest ozdobione kwiatem poinsencji. I z tyłu ten arkusz jest troszeczkę ciemniejszy, ale też powtarza się motyw tej spękanej farby na deskach. Troszeczkę taki bardziej szarawy odcień, oczywiście przetarcia i pochlapania. I do tej kolekcji mamy dodatki w formacie A4. <clears throat> Pierwszy arkusz to jest taki wzorek też sweterkowy, drobniejszy, w kolorze takim beżowym, pochlapany, troszeczkę poprzecierany i z tyłu on ma bardziej taki intensywnie czerwony kolor i troszeczkę większy wzór też taki sweterkowej dzianiny. Myślę, że ta czerwień fajnie ożywi prace zrobione z tej kolekcji. I tutaj mamy trzy arkusze z dodatkami. Na pierwszym te motywy graficzne, którymi ozdabiała Ewa właśnie strony tej kolekcji. Czyli znowu jest Mikołaj, jest bałwanek, są skrzatki, są te kubeczki, które tam na tamtym stoliku były, które Wam pokazywałam, były takie pomniejszone, a tutaj właśnie fajnie widzimy, jak są ozdobione reniferem, filiżanka z uzdobioną bitą śmietaną, tutaj taki motyw takiej ozdoby świątecznej renifera, jakieś lizaczki, laski cukrowe, także mnóstwo rzeczy do wycinania i do ozdabiania nimi swoich prac. Oczywiście wszystkie te arkusze są dwustronne, także śmiało możecie je wykorzystywać w swoich projektach typu pop-up. Drugi arkusz to jest arkusz taki bardziej roślinny, czyli mamy gałązki różnych drzew iglastych, mamy gałązki z owocami śnieguliczki, te śliczne listki, nie mam pojęcia, jak się ta roślinka nazywa, ale znam ją z widzenia i wiem, że jest piękna. Jest kilka szyszek, kilka kwiatów poinsencji i oczywiście czerwone jagódki, tak dla ożywienia wszystkich tych roślinnych kompozycji. I trzeci arkusz A4 z dodatkami i tutaj mamy już gotowe, skomponowane wianuszki, kwiaty, jakieś jagódki, różne ozdoby, tutaj dzwoneczki ozdobione kokardką. Nic tylko wycinać i ozdabiać swoje kartki i praca jest już gotowa, pięknie przeozdobiona, pięknie poukładaną przez Ewę kompozycją. I cóż, teraz nadszedł czas, żebym pokazała Wam, co ja z tej kolekcji zrobiłam. A zrobiłam album taki właśnie zimowo-świąteczny, tak jak cała ta kolekcja oczywiście. Album obłożyłam sobie płótnem introligatorskim i jest wykonany na tym półokrągłym, miękkim grzbiecie.
Oczywiście ozdobiłam też, okleiłam okładkę papierami skrapowymi i ta okładka jest właśnie takim nawiązaniem do stylu całej kolekcji, czyli jest raczej taka minimalistyczna. Ale nie byłabym sobą, gdybym w projekcie świąteczno-zimowym nie użyła papieru brokatowego srebrnego, czyli mojego ulubionego, i tutaj wycięłam z niego takie gwiazdki, które tak tę kolekcję i okładkę delikatnie rozświetlają. Napis album jest wycięty wykrojnikiem z tego czerwonego właśnie papieru sweterkowego, który Wam wcześniej pokazywałam, ale ja go delikatnie rozbieliłam białą farbą, żeby nie był taki bardzo intensywny. Oczywiście wszystkie narzędzia, czyli głównie wykrojniki, których używałam przy wykonywaniu tego albumu, pokażę Wam na samym końcu filmiku. Grzbiet ozdobiłam, grzbiet jest właściwie gładki, tutaj mamy tylko płótno introligatorskie, ale tutaj ozdobiłam go z kokardkami z wstążeczek vintage i zrobiłam takie, jak to mówimy w światowym, skrapowym światku, dyndadełkiem, czyli mamy tutaj szklaną buteleczkę z odrobiną śniegu sztucznego, jest taka czerwona bombeczka, śnieżynka błyszcząca i taki mały czerwony dzwoneczek, troszeczkę koralików. I przejdziemy teraz do wnętrza. Album ma trzy karty. <clears throat> Na stronie okładkowej mamy ramkę. Ramki zresztą będą się powtarzać na wszystkich stronach, jak to u mnie w albumie. Ramkę ozdobiłam elementami wyciętymi z arkusza, z wycinanek. One są poukładane delikatnie na dystansach, więc są takie bardziej trójwymiarowe i wszystkie rameczki będą się zamykały na sznureczek, którego końcówka będzie przyozdobiona wyciętym dziurkaczem, kółeczkiem i taki mały koraliczek w różnych kolorach. To podnosimy do góry i wszystkie miejsca na zdjęcia oznaczyłam sobie stempelkiem. Tutaj mamy foliową kieszonkę, a w kieszonce umieściłam oczywiście taga, książeczkę na zdjęcia, na 3 zdjęcia o formacie 10 na 15. Zresztą wszystkie zdjęcia, które można tutaj umieścić, powinny mieć format 10 na 15 cm, ewentualnie te dwa mniejsze. I tutaj czysta mata. I ta folia właśnie jest tutaj zastosowana na kieszonce, żeby nie zasłaniać tej pięknej grafiki z bałwankiem. I tak jak widzicie, w różnych miejscach będzie się też pojawiał ten srebrny, <clears throat> brokatowy papier, tak jak na przykład na tym kółeczku tutaj zamykającym. Na sąsiedniej stronie mamy ponownie ramkę z taką kompozycją. Tym razem wybrałam sobie grafikę z króliczkiem, zapinany na sznureczek wodospad, który składa się z 4 kart. Tutaj można nakleić jeszcze zdjęcie, ewentualnie jeszcze też dokleić taką białą matę, żeby zdjęcie miało białe rameczki. <clears throat> Kolejne dwie strony. Tutaj mamy ramkę pionową. Tak jak widzicie, do oklejania wszystkich ramek użyłam tych arkuszy z dodatków, czyli arkuszy sweterkowych, czerwonych albo beżowych i one tak na przemian się powtarzają. Tutaj mamy rameczkę pionową. Tym razem ozdobiłam ją kompozycją z tym uroczym skrzatem z perkatym noskiem i miejsce do wklejenia zdjęć, a tutaj potrójna mata na zdjęcia. I w tej macie pod spodem jakby utworzyła się kieszonka, w której schowałam dodatkowego taga.
I na sąsiedniej stronie rameczka jest pionowa, przepraszam, pozioma, tu była pionowa, tutaj mamy poziomą, ozdobiona czerwonym papierem. Klapeczkę odchylamy w lewą stronę i tutaj mamy kolejne miejsce na zdjęcia. I tutaj jeszcze dwa dodatkowe. I tutaj podkleiłam sobie jeszcze delikatnie przy brzegu, żeby można było schować za tymi grafikami takie paczuszki z prezentami, żeby troszeczkę tematy urozmaicić. To sobie zamkniemy. Kolejne dwie strony. Pionowa czerwona ramka. Tym razem umieściłam ją na takiej klapce wielkości połowy strony tego albumu. I tutaj mamy kompozycję z filiżanką z bitą śmietaną, czyli tak bardziej na słodko, jest lizaczek. Tutaj z tyłu na tej klapce, oczywiście tutaj mamy miejsce na zdjęcie, a z tyłu na klapce jest bałwanek na tle domku, taki, który był na pierwszej stronie okładkowej. I tutaj mamy wodospad na poziomy zdjęcia. I tutaj miejsce na jeszcze jedno zdjęcie dodatkowo. I po prawej stronie rameczka pozioma. Ona jest umieszczona znowu na przezroczystej foliowej kieszonce. Otworzymy sobie. Tutaj znowu mamy tak na słodko, bo te dwie strony są takie bardziej na słodko. Tutaj mamy znowu kubek z kakao czy z czekoladą. Otwieramy tę ramkę do dołu i tutaj mamy miejsce też do wklejenia zdjęcia. Tutaj pojawia nam się ten uroczy skrzacik w czerwonej czapeczce i troszeczkę mat oklejonych i nieoklejonych i oczywiście tak. Kolejne dwie strony, czyli już ostatnie. Tutaj za poziomą rameczką, która jest oczywiście też na klapce. Tym razem tutaj pojawił się przy tej ramce bałwanek z prezentami i taka kamieniczka, która jest wycięta wykrojnikiem. Pokażę oczywiście Wam później. Tutaj mamy wodospad z kolei na pionowe zdjęcia, czyli 7 kolejnych zdjęć, tutaj 8 i 9 w ramce, czyli na jednej stronie zmieści nam się aż 9 zdjęć. I strona okładkowa. Tutaj już nie ma rameczki, jest za to koperta ozdobiona tym sweterkowym wzorem z okładki. Tutaj możemy sobie schować jakieś dodatkowe zdjęcia, ale oprócz tego ta koperta jest jednocześnie klapką. I tutaj pod tą klapką mamy jeszcze kolejne odchylane klapeczki na poziome i pionowe zdjęcia. I tutaj jedną z mat ozdobiłam kulą śnieżną z arkuszy, wyciętą z arkuszy z dodatkami. I tutaj jak widzicie, gdzieniegdzie przebłyskuje też mój ulubiony brokatowy srebrny papier. Albumik jest niewielki, ale pomieści dużo zdjęć. Ja jak będę Wam pokazywała za chwileczkę materiał, właściwie narzędzia, których używałam do jego zrobienia, policzę Wam najpierw, ile zdjęć dokładnie się w tym albumie zmieści i Wam powiem.
I już wróciłam do Was, już policzyłam, ile zdjęć zmieści się w moim albumie. Przygotowałam dokładnie miejsce na 60 zdjęć. Przypominam, że album ma tylko 3 karty, a pomieści aż 60 zdjęć, plus jeszcze dodatkowe zdjęcia można umieścić w kopercie na ostatniej stronie okładkowej i dołożyć jeszcze pewnie parę zdjęć do tych foliowych kieszonek, ponieważ one są dosyć takie pojemne. I teraz pokażę Wam, jakich wykrojników przede wszystkim używałam do wykonania tego albumu, ponieważ zawsze powtarzają się pytania, jakich dziurkaczy i wykrojników czy innych materiałów używałam do tworzenia mojego albumu. I zaczniemy sobie od okładki. Tutaj mamy wykrojnik, który wycina mi ten piękny napis album, taki malutki, to jest mój nowy nabytek bazarkowy. Kupiłam go jako oryginał i on chyba pochodzi z firmy. Tutaj mamy rameczkę. To jest wykrojnik ten gruby Sizzix Bix, czyli ja sobie wycinam te ramki w tekturze, no w zasadzie to w birmacie, która jest bardziej miękka i łatwiej jest ją wycinać, i sklejam z kilku warstw. Potem zabezpieczam brzegi na przykład białą farbą akrylową czy też gesso. Także to jest ten drugi wykrojniczek, który był na okładce. I wszystkie gwiazdki i takie gwiazdkowe jakby rameczki, o, tak jak tutaj na przykład na okładce, wycinałam z wykrojników z tego zestawu z Actiona. I tutaj mamy kilka wykrojników z dodatkami. To są wszystko wykrojniki z Craft and Design. Mamy gałązkę, drugą gałązkę taką z jagódkami i kamieniczki. One tam też się pojawiały chyba dwa razy tutaj w tym albumie, ozdabiały moje rameczki. A rameczki oczywiście wycinałam tymi niezawodnymi wykrojnikami z Fantasy Dye Stone. Jest to rameczka na zdjęcia 10 na 15 cm i tagi oczywiście te to zawsze wykrojniki z Crealies. Ja wycinam tym średniej wielkości tagiem wszystkie moje tagi do albumów i zakończenia tych sznureczków, którymi zamykane są ramki, czy też klapeczki, wycinam sobie takim dziurkaczem. Zaraz powiem, jaką ona ma średnicę, ale jeżeli dobrze pamiętam, to chyba 2,5 cm, zmierzę to w centymetrach. Nie, 2 cm nawet. <clears throat> Czyli takim niedużym kółeczkiem sobie wycinam te zakończenia. A wszystkie sznureczki to jest sznureczek lniany. Ja go kupiłam dawno już temu w takiej dużej szpuli, tutaj w mojej najbliżej mieszczącej się mojego domu pasmanterii. Mam go dosyć długo, jeszcze go sporo zostało, także jest bardzo wydajny. I to wszystkie narzędzia, które wykonałam do zrobienia tego uroczego zimowo-świątecznego albumu z kolekcji Czekając na Świętego Mikołaja marki Scrap 8. Zapraszam Was do oglądania naszych inspiracji w grupie inspiracyjnej, oczywiście na fanpage'u Scrap 8 i oczywiście zachęcam do zamieszczania własnych prac wykonanych z tej kolekcji, prac świątecznych czy też zimowych z kolekcji Czekając na Mikołaja na naszej grupie inspiracyjnej. Możecie też zajrzeć na Instagrama po więcej inspiracji naszego DT. I ja się z Wami żegnam i zapraszam na kolejną inspirację albumową z papierów marki Scrap 8, która będzie już w przyszłym miesiącu. Do zobaczenia. Pa!